Witam na moim kanale, gdzie znajdziecie Państwo mnóstwo interesujących informacji na temat usterek i napraw z życia codziennego. Zachęcam do subskrybowania, aby nie przegapić żadnego poradnika. Dziękuję za Waszą obecność i do zobaczenia w kolejnych filmach.
Dzień dobry, witam Państwa. Dziś zajmiemy się naprawą wkrętarki. Usterka, która w niej występuje, jest to zblokowany przycisk do zmiany prędkości obrotów. Spróbujemy zdiagnozować oraz naprawić. Żeby się do tego dostać, przycisku, trzeba oczywiście rozpołowić całą wkrętarkę. A żeby ją rozpołowić, należy zdjąć futerko, oczywiście akumulator <clears throat> i powykręcać każdą ze śrub. A więc zacznijmy. Najpierw musimy zdemontować futerko. Aby je zdemontować, należy łączyć lewe obroty i schować te, ten, żeby ten dzióbek schował się na maksa. Ok, jak już się schował, w środku mamy śrubę na śrubokręt gwiazdkowy, którą należy wykręcić. Ok. Śrubę mamy wykręconą. Żeby zdemontować futerko, potrzebny nam będzie imbus, który trzeba wkręcić w futerko, używając oczywiście prawych obrotów. Trzeba uważać przy tym. O właśnie. I teraz tak. Jak już mamy zblokowanego imbusa, ja nie ukrywam, że już sobie to futerko poluzowałem, ale pokażę Państwu, jak to trzeba zrobić. Imbus mocno wkręcony, przerzucamy się na odkręcanie i albo trzymamy bardzo mocno, albo blokujemy w imadle i na lewych obrotach startujemy. Proszę bardzo, futerko zdemontowane. Ok. Dalej akumulator już nam nie będzie potrzebny, możemy go odłączyć. Następnie musimy zdemontować całe sprzęgło. Tu są od niego śruby, są też na tak zwaną gwiazdkę.
Tu należy zwrócić uwagę, bo pod spodem jest sprężyna, która to wszystko trzyma. O właśnie. Demontujemy całość i odkładamy na bok. Jest owa właśnie sprężyna, o której mówiłem. Mamy również, mamy również te całe przeniesienie napędu, które nam się zblokowało. Aczkolwiek zblokowało się nam dlatego, że nie trafiło w rowek. Wystarczyło przekręcić pokrętłem regulacji, czy to wiercenia, czy udaru, czy po prostu wkręcenia wkrętów i już wyszło razem, razem z podkładką. Jeśli nie będzie chciało wyjść tak do końca, tak jak w tej chwili, należy oczywiście delikatnie tą podkładkę podważyć i jest. Ściągamy wszystko. Sprężyna może zostać. Jak już mamy wkrętarkę rozkręconą do tego stopnia, wykręcamy teraz pojedynczo każdą z tych śrub. Śruby wszystkie wykręcone, możemy zacząć rozpoławiać. Należy zwrócić uwagę przy rozpoławianiu. Proszę, właśnie jeszcze, żeby niczego nie pogubić. Przód nam wyszedł. Tył nam coś trzyma.
I jest. Jak już mamy rozpołowioną wkrętarkę, możemy zobaczyć, co tu się dzieje z tym przyciskiem, dlaczego on nie chce chodzić. Proszę bardzo, po rozpołowieniu nagle zaczął działać. A więc musimy znaleźć przyczynę, dlaczego nie chce działać, jak jest wkrętarka skręcona. Na pewno trzeba to przedmuchać, oczyścić to miejsce. To tutaj widać, ile się nazbierało pewnie przez lata użytkowania syfu. I ciekawi mnie ta wygięta sprężynka. Zaraz muszę to, to sprawdzić. Złożę na chwilę jeszcze raz i zobaczymy, co się będzie działo. Usterka wydaje się być dość banalna, bo owa sprężynka, którą tutaj widać, mam nadzieję, że ją widać, o tak, blokuje się tu, w tym miejscu, w tym przejściu o plastik. Dlatego nie da się, nie da się zmienić biegu z pierwszego na drugi, z drugiego na pierwszy. Trzeba ją, tę sprężynkę delikatnie podprostować, żeby tutaj mogła chodzić w tym miejscu i powinno działać bez problemu. Ok, wkrętarka złożona jest na tyle, aby można zrobić pierwsze testy. Sprężynka trochę wyprostowana, widocznie musiała się wygiąć w jakiś sposób. Delikatnie ją wyprostowałem i zrobimy pierwsze testy na tak zwane sucho. Czy przycisk działa, czy nie. Pierwszy bieg, drugi bieg. Przełącza się w tym momencie bez problemu. Oczywiście ona nie w tej chwili nie jest skręcona, tylko trzymam ją dłońmi po to, aby upewnić się, sprawdzić, czy wszystko działa. Jak widać, działa. Skręcamy w takim razie śruby z powrotem. Wkrętarka już wkręcona, podłączyłem akumulator na chwilę, aby sprawdzić, czy wszystko działa tak, jak powinno. Bieg mamy pierwszy. Działa. Przełączyliśmy się na drugi. Działa. Z powrotem pierwszy. Działa. Drugi. Działa. Także myślę, że można uznać usterkę, że została usunięta.
Skręcamy futerko i gotowe. Wkrętarka wróciła do stanu z początku. Procedura skręcania wygląda sto osiemdziesiąt stopni odwrotnie od procedury rozkręcania. E, sprawdźmy, czy działa. Bieg pierwszy <clears throat> działa. Przełączamy na bieg drugi. Działa. Wróćmy do biegu pierwszego. Widać zdecydowanie wolniej, że się kręci. Tu już też szybciej. <clears throat> A zatem kolejna prosta naprawa na, naprawiona. Zapraszam Państwa do lajkowania, komentowania i do subskrypcji. Pozdrawiam.